Witam po dłuższej przerwie na moim kanale. Dzisiaj powiemy o klubach inwestycyjnych, o tym, czym są, jak je zakładać, po co i gdzie szukać rzetelnych informacji na ten temat. Będzie to swoiste podsumowanie mojej rocznej przygody z organizacją klubu inwestora i oczywiście zapowiedź tego, co w tym temacie mam zamiar zrobić w kolejnych kwartałach. Zapraszam do oglądania. Jeżeli jesteśmy jeszcze przy mojej tablicy wyników, to chcę się podzielić informacją, że na moje kursy online zapisało się już ponad czternaście tysięcy uczestników. Zmierzam do osiągnięcia celu piętnastu tysięcy kursantów. Mój najpopularniejszy odcinek na YouTube obejrzało ponad szesnaście tysięcy widzów i mój kanał na YouTube ma już tysiąc trzysta siedemdziesiąt subskrybentów, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję, bo sobie zdaję sprawę, że moja aktywność na YouTube nie jest najwyższa. Tutaj na YouTube chciałem tylko w takiej luźniejszej formie przedstawić zagadnienia zamykania roku księgowego w klubie inwestora oraz rozliczenia zryczałtowanego podatku od zysków kapitałowych właśnie w klubie inwestora. Z tym korespondują moje dwa ostatnie wpisy na blogu lesław niemczyk kropka p l, ale gdybyście zajrzeli na ten ostatni wpis, tutaj go podglądam jednym okiem, to tam wymieniam w zasadzie już dziesięć artykułów, dziesięć wpisów poświęconych klubom inwestycyjnym. Jak je tworzyć, z jakimi perypetiami powinniście się liczyć, co to daje i tak dalej. Więc zachęcam przede wszystkim, żeby osoby, które zainteresuje tematyką klubów inwestycyjnych, żeby zaglądać na mojego bloga lesław niemczyk kropka p l. Tam wystarczy w wyszukiwarkę blogową wpisać hasło klub inwestora albo kliknąć na zakładkę blog i bardzo szybko znajdziecie wartościowe informacje o tym, czym są kluby inwestycyjne, jak je zorganizować, jak je prowadzić. Otóż w poprzednim roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym mój blog stał się w zasadzie najbardziej rzetelnym źródłem informacji o klubach inwestorów w Polsce. Może tutaj na kanale powiem o tym, dlaczego zainteresowałem się klubowym inwestowaniem i jakie to przyniosło rezultaty. Przede wszystkim wydaje mi się, że inwestowanie w klubie, w grupie bliskich osób, w grupie znajomych, członków rodziny ma tą przewagę nad indywidualnym inwestowaniem, że nie jesteśmy w tym procesie sami. A więc dużo łatwiej wyrobić w sobie ten nawyk stabilnego i oszczędzania, i inwestowania. Bo jak jesteśmy w grupie w dwie, trzy, cztery, pięć osób, to łatwiej się przekonywać, że nasza decyzja jest poprawna. Nie musimy nerwowo reagować na zmiany cen na rynku, ale powinniśmy utrzymać pozycję inwestycyjną. Ten, kto próbował indywidualnego inwestowania, ten wie, że pozycja pojedynczej osoby względem całego rynku finansowego jest poniekąd słaba. Natomiast sukces w inwestowaniu zazwyczaj osiągają te osoby w inwestowaniu długoterminowym, które potrafią wytrzymać swoją pozycję inwestycyjną, utrzymać ją nawet w momencie, kiedy dochodzi do lekkiej przeceny, lekkich strat na papierze, strat kapitałowych, co wcale nie oznacza, że należy wtedy zamykać pozycję. Więc to tylko taki jeden motyw, dlaczego warto zakładać kluby inwestorów. Oczywiście w mojej przyszłej książce o klubach inwestorów postaram się zawrzeć cały podrozdział podsumowujący tą tematykę właśnie z punktu widzenia psychologicznego. Tutaj na vlogu tylko krótka relacja o tym, co udało mi się w temacie klubów inwestora w praktyce zrobić na przestrzeni ostatnich dwunastu miesięcy. Więc po pierwsze, bardzo pomocna w tej całej przygodzie była ta książka pani profesor Danuty Dziawgo, Stowarzyszenia Inwestorów i kluby inwestycyjne, kluby inwestycyjne na rynku papierów wartościowych. Ta książka w dużym stopniu poszerzyła moje postrzeganie tematu klubów inwestycyjnych. No i w marcu formalnie założyłem swój własny klub inwestora. Od razu na samym początku postanowiliśmy, że będziemy prowadzić księgi rachunkowe dla tego klubu, bo chcieliśmy potraktować ten nasz klub inwestora jako poważną mikroinstytucję finansową. Zatem jeżeli myślicie o organizacji klubu inwestora, który zgodnie z prawem może mieć od trzech do dwudziestu osób, tutaj odsyłam Was do artykułu sto dwudziestego czwartego ustawy o obrocie instrumentami finansowymi, no to powinniśmy założyć sobie księgi rachunkowe dla tego klubu po to, aby uzyskiwać jego prawdziwy i rzetelny obraz. To wcale nie jest skomplikowane zagadnienie. Jeżeli się to analitycznie rozłoży na czynniki pierwsze, to ta księgowość klubu inwestora wcale nie jest bardzo uciążliwa, koncepcyjnie trudna.
To wszystko można ogarnąć, a nawet można potraktować jako przygodę, jako przyczynek do tego, aby oswoić się z rachunkowością finansową, z rachunkowością dwustronnego zapisu, polegającą na tym, że każda operacja gospodarcza musi być zaksięgowana na dwóch kontach księgowych po stronie debet i kredyt i na koniec roku robi się bilans i rachunek wyników, który w przypadku klubu inwestora powinien nazywać się rachunkiem z wyniku operacji. To wszystko znajdziecie na moim blogu, jak cierpliwie poszukacie, i to wszystko też będzie podsumowane w mojej przyszłej książce o klubach inwestorów. Zatem osoby, które myślą o tym, aby założyć klub inwestora albo po prostu interesują się tym tematem, zachęcam, aby zaglądnąć na mojego bloga lesław niemczyk kropka p l i tam zapoznać się z dziesięcioma wpisami na ten temat. Po pierwsze, tam znajdziecie wpis kluby inwestycyjne w Polsce, ile ich jest i czy się rozwijają. Dalej mamy informacje z Ministerstwa Finansów, z K A S o klubach inwestycyjnych. W trzecim wpisie na ten temat podejmuję kwestię form prawnych i podatków klubów inwestycyjnych na świecie. To są informacje zaczerpnięte z książki pani profesor Danuty Dziawgo. Następnie mamy wpis o legendarnym inwestorze Peterze Lynchu, który mówi o zaletach klubów inwestycyjnych, dlaczego warto tworzyć kluby inwestycyjne. Dalej mamy kilka już technicznych wpisów. Po pierwsze, jak napisać umowę klubu inwestora, jak ustalić prawa korporacyjne i majątkowe w klubie inwestora, jak prowadzić księgowość klubu inwestora, czyli jak określić politykę rachunkowości tego klubu, jak założyć rachunek maklerski dla klubu inwestora. Ponadto mamy wpis o tym, czy klub inwestora musi płacić podatek P C C, podatek od czynności cywilnoprawnych. Możecie tam sobie przeczytać interpretację podatkową Krajowej Informacji Skarbowej, którą otrzymałem na ten temat. Mamy wpis o rachunkowości klubu inwestora, czyli o księgowaniu podstawowych operacji i mamy wpis o zamykaniu roku księgowego w klubie inwestora i o jego sprawozdaniu finansowym. I jeszcze jeden wpis, jak rozliczyć podatek dochodowy P I T w klubie inwestora. Bo jak wiemy, od zysków kapitałowych, od zrealizowanych zysków kapitałowych, zgodnie z ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych, musimy zapłacić zryczałtowany podatek dochodowy w wysokości dziewiętnastu procent. Jest to stosunkowo proste w przypadku inwestora indywidualnego. Po prostu przepisuje się z deklaracji Z informacji P I T osiem C do sprawozdania z rocznych zysków kapitałowych P I T trzydzieści osiem, przychód podatkowy, koszty podatkowe i dochód podatkowy właśnie z tytułu zbycia papierów wartościowych i od tego nalicza się dziewiętnastoprocentowy podatek i się go płaci do Urzędu Skarbowego na mikrorachunek podatkowy. W przypadku inwestora indywidualnego jest to stosunkowo proste, natomiast w przypadku klubu inwestora sprawa się nieco komplikuje, ale nie do tego stopnia, aby się tego nie dało przeskoczyć. Właśnie ten ostatni wpis z dwudziestego stycznia jest temu poświęcony. Znajdziecie między innymi w tym wpisie metodę, jak rozliczyć ten podatek P I T przypadający na operacje przeprowadzone przez cały klub na poszczególnych inwestorów. No i jak przygotować się do czynności sprawdzających ze strony Urzędu Skarbowego, bo według mnie jest bardzo prawdopodobne, że w pierwszym roku prowadzenia klubu inwestora, kiedy klub zrealizuje zyski kapitałowe, niekoniecznie musi je zrealizować, no to jednak jest duże prawdopodobieństwo, że Urząd Skarbowy będzie chciał się przyjrzeć temu, dlaczego ten podatek w ten, a nie inny sposób został rozliczony przede wszystkim przez powiernika klubu inwestora. O tym wszystkim szczegółowo staram się pisać na blogu. Bardzo proszę także o Wasze uwagi do tych materiałów, bo to nie jest tak, że ja jestem wszystko wiedzący. Ja tutaj w pewnym stopniu staram się przecierać dla nas ścieżki klubowego inwestowania, ale to wcale nie znaczy, że mogę gdzieś tam czegoś nie pominąć, nie uwzględnić, dlatego krytycznie to czytajcie i bardzo liczę na Wasze wsparcie, na Wasze komentarze, na Wasze uwagi, bo jak to się mówi, co dwie głowy to nie jedna, więc bardzo ważny jest ten wpis z dwudziestego stycznia o rozliczeniu podatków w klubie inwestora i dla osób, które zaczynają się inwestować tematem, też zachęcam, aby przejrzeć ten wpis Zamykanie roku księgowego w klubie inwestora, gdzie omawiam elementy sprawozdania finansowego klubu inwestora. Tam jest moja propozycja, aby wzorować sprawozdanie finansowe klubu inwestora w takiej bardzo uproszczonej formule, wzorować na funduszach inwestycyjnych. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że skala działania funduszu inwestycyjnego do klubu inwestora ma się tak jak wieloryb do płotki albo jeszcze jakiejś tam mniejszej rybki, ale jednak działalność inwestycyjna ma swoją specyfikę i nie da się do klubu inwestora zastosować, załóżmy, rozwiązań sprawozdawczych, informacji podatkowej charakterystycznych dla spółki cywilnej i tak dalej. Raczej musimy się kierować tutaj specyfiką podmiotów prowadzących działalność inwestycyjną i to w rachunkowości wynika z zasady wyższości treści nad formą. Przyjrzyjcie się właśnie tutaj temu wzorowi informacji dodatkowej do sprawozdania finansowego klubu inwestora. Zobaczcie, jaki jest układ ewidencyjny bilansu, jaki jest układ ewidencyjny rachunku wyniku z operacji. Ja jestem z siebie w pewnym stopniu dumny, bo mój klub inwestora, mój klub inwestora ma już za sobą sporządzenie takiego pierwszego sprawozdania finansowego. Zatem nie tylko obecni wspólnicy, obecni inwestorzy w moim klubie czytają sprawozdanie finansowe. Na tej podstawie oceniamy sami siebie, czy dobrze prowadziliśmy działalność inwestycyjną, umiarkowanie, czy może źle. Na tej podstawie możemy oceniać działalność klubu, ale także zwróćcie uwagę, co jest bardzo ważne, bo mój klub na razie jest bardzo mały, funkcjonuje w trzyosobowym gronie, ale gdyby pojawiły się bliskie osoby, znajomi, krewni, które chciałyby przystąpić do klubu, to kiedy dostają takie sprawozdanie finansowe, które jest raportem z poprzedniego roku księgowego, po części także podatkowego, to od razu widzą, że ten klub poważnie podchodzi do tematu. Od razu widzą, że tutaj jest czarne na białym, jakie są aktywa, jakie są, jaki jest portfel inwestycyjny, jakie są przychody i koszty związane z tą działalnością. Czy jest zysk, czy jest strata. Od razu wszystko widać jak na dłoni. Zatem to jest bardzo ważny element także, powiedzielibyśmy, marketingu finansowego klubu inwestora. Jeżeli klub inwestora ma się rozwijać, to musi poważnie podchodzić do informacji finansowych, tych skierowanych no, do, przede wszystkim do grona inwestorów. Na sam koniec tego krótkiego odcinka vlogowego, który ma promować kluby inwestora w Polsce, też chcę zwrócić Wam uwagę, żeby zakładać kluby inwestora tylko w gronie najbliższych osób, najbliższych osób, które sobie bardzo ufają, które mogą na sobie polegać. Nie przystępujcie do klubów inwestora prowadzonych przez jakieś obce osoby, których nie znacie. Dlaczego? Zwróćcie uwagę, że cały rynek finansowy jest objęty przeróżnymi procedurami ostrożnościowymi po to, aby nie dać się oszukać, aby nie dać się narazić na poważne straty finansowe, aby nie dać narazić się na nieprawdziwe informacje promujące działalność podmiotów rynku finansowego. Obojętnie jaki sektor rynku finansowego byście dotknęli, to macie różne procedury i wewnątrz organizacyjne dla banków, ubezpieczycieli, funduszy inwestycyjnych i prowadzone przez Nawet struktury państwa, Komisja Nadzoru Finansowego, Bankowy Fundusz Gwarancyjny i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób ten prywatny inwestor jest bardzo chroniony, szczególnie ten mały. Pamiętajcie, że w klubach inwestora nie ma takiej ochrony. Kluby inwestora nie podlegają ochronie jakiegoś tam funduszu gwarancyjnego, nie podlegają nadzorowi ze strony Komisji Nadzoru Finansowego. Zatem, jeżeli przystępujesz do klubu inwestora, i to jest bardzo ważne, to warto zapamiętać, to musisz ufać skarbnikowi temu, tego klubu albo powiernikowi tego klubu bardziej niż ufasz pracownikom w banku, który obsługuje Twój prywatny rachunek bankowy. Jeszcze raz, jeżeli przystępujesz do klubu inwestora, to musisz tego skarbnika, tego powiernika, tego prezesa, osoby, które tworzą ten klub, które zarządzają tym klubem, musisz go obdarzać większym zaufaniem niż pracownika banku, w którym trzymasz pieniądze. Jeżeli nie ma takiego silnego zaufania, jeżeli nie jest to dla, naprawdę dla Ciebie osoba bliska i Tobie znana, to nie przystępuj do żadnych klubów inwestycyjnych, które prowadzą jakieś takie osoby zupełnie Ci nieznane. A tak to uważam, że powinniśmy organizować kluby inwestorów, a szczególnie jeżeli jesteś młodą osobą na początku Twojej kariery, już trochę znasz rachunkowość, trochę znasz finanse, to zachęcam Cię, aby za, zacząć z, próbować założyć klub inwestora z trzema osobami, bo po pierwsze uczymy się organizacji, uczymy się organizacji małego podmiotu gospodarczego, uczymy się w praktyce zasad rachunkowości, zasad dwustronnego zapisu debet równa się kredyt i sporządzania bilansu i rachunku wyników. Uczymy się wspólnego inwestowania i uczymy się odpowiedzialności, uczymy się systematyczności oszczędzania, inwestowania. Pewnie tych zalet klubów inwestora jest naprawdę dużo. Uczymy się tego, że, że, że można się spotkać, że można tematy inwestycyjne przygotowywać w formie takich mikroreferatów, prawda? Jeżeli ktoś proponuje, zainwestujmy w taką spółkę, zainwestujmy w taki sektor, zainwestujmy na tym rynku, to powinien umieć to uargumentować w prosty sposób. Powinien umieć powiedzieć, uważam, że ta spółka jest dobra, bo jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Oczywiście to jest też przyczynek do wspólnego studiowania poważnych książek o inwestowaniu. I także w każdym klubie powinna znaleźć się biblioteczka klubowa po to, aby inwestorzy nadawali na tych samych falach. Oczywiście to są wszystko tematy, które ładnie pozbierane, wychodząc od tych moich wpisów blogowych, uzupełnione o nowe treści, będą stopniowo narastały i już kompletuję ten mój przyszły dziewiąty podręcznik, dziewiątą książkę pod tytułem Klub Inwestora, jak go założyć, prowadzić i rozwijać. Dajcie łapkę w górę, jeżeli uważacie, że udało mi się chociaż troszeczkę Was zainteresować tym, czym są kluby inwestorów. Napiszcie komentarz, jeżeli uważacie, że te kluby inwestora mogą być czymś fajnym w Polsce. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami. Dlaczego kluby inwestorów w Polsce się nie rozwijają? Może macie jakąś szczególną wiedzę na ten temat. I, jak to się mówi, szerujcie moje treści, subskrybujcie mój kanał. Widzicie w rogu, dolnym rogu filmu taką sympatyczną ośmiorniczkę. Ją trzeba karmić waszymi subskrypcjami, waszym wsparciem, więc nakarmcie moją małą maskotkę na kanale, moją małą ośmiornicę i do zobaczenia. Cześć. Byle do wiosny.